Witam Was. Chciałam dzisiaj też inny filmik nakręcić. Miałam okazję dzisiaj być na zakupach, kupić sobie parę rzeczy. To chcę Wam pokazać jakie. Mówiłam, że różne filmy będę wrzucać. Że, że o tak, nie tyle różne, ale nie tylko na temat jedzenia, ale też takie inne filmy. No, oczywiście kupiłam sobie majtki takie, których kupiłam sobie ich parę, raz, dwa, nie, sztuk, raz, dwa, trzy, cztery, dziewięć sztuk, to są moje ulubione majtki. Jest tak ciężko je dostać, sobie kupiłam właśnie. Kupiłam sobie yy, t-shirt. Oczywiście znanej Wam marki Pumy. Mówię, nie wiem jak coś zrobić. Postawię tableta, nie wiem jak to zrobić, żeby było widać ten t-shirt. Mam nadzieję, że coś zobaczycie. Taki szary t-shirt Pumy. Był, sobie kupiłam. Kupiłam sobie, to dla mnie też najważniejsza rzecz, taki bezrękawnik. Taki zwykły bezrękawnik, szału nie ma, taki o. A dlaczego? Już Wam mówię, dlaczego kupiłam sobie taki bezrękawnik. Bo ja do pracy dojeżdżam rowerem i już zaczyna być po prostu zimno, bo ja w samej bluzie i w długich spodniach, no to trochę zimno jest. Więc ja pomyślałam, że trzeba kupić sobie bezrękawnik i kupiłam sobie buty, które bardzo mi się podobają, strasznie. Bo ja lubię koszykówkę i takie koszykarskie buty. Fajne. Bardzo też mi się bardzo podobają, bo takie fajne, duże języki mają. Jak Wam się taki krótki filmik podobał, zapraszam do dawania łapki w górę. Cześć, do zobaczenia.